Wypierdalaj stąd, nie?
<gasps> Czemu? Jezus, co to była za kamera?
No jak gramy na poważnie, to byś musiał wypierdalać. Jak gramy na tak o, no to...
No właśnie.
O, ziociak jakiś. Kto to?
O, zjawa.
O Jezu, już spiryt ma, kurwa.
Kto go goni?
To pewnie na totemy znowu gra. Patrzcie.
Jest za garażem.
Pup.
No gdzie on pobiegł? <laughs> I Boże święty.
<laughs> Ty, ale to ty grasz killerem, ty się nie masz bać.
Jak mogłeś? Kto to jest? O nie! To surwy znikają? Jak tak się dzieje?
No tam na dźwięk tylko musisz wtedy grać.
Gdzie on pobiegł? O. Dramat.
Dlatego musisz nie grać na głośnikach, tylko na słuchawkach.
A to jest Jimmy! Przygram na słuchawkach, ja nie mam głośników.
To musisz kupić, <laughs> że grać na głośnikach. I nic nie słyszę.
No.
O, myślałem, że sam się szczaił, że to...
On się chyba sam walnął, nie?
Dramat. Idę do tej pani, bo ona może dogoni ją.
Może dogonisz,
To jest tu
No
może nie.
panią.
nie, no.
To ty jesteś pania?
Żart-
Nie.
Pani?
Żartujesz sobie ze mnie.
Jakie ładne misie tu są.
Przytul je.
Gdzie? Gdzie ta pani pobiegła? <gasps>
No, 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 no.
Dobra, nie wiem.
Chodź tu.
Jadę tu.
Chodź do garażu.
O, ja jeszcze mam inną jakąś. <gasps> Jeszcze z latarką. O nie. A to Martyna.
O, zapraszam.
<laughs>
No ja pier kurwa dole.
O Boże. <laughs> Proszę nie robić. Ja chcę widzieć.
Już odpuściło?
Nie. Myślałem, że kogoś tak ładnie tu złapię, a tu nie było nikogo. O, co to było? O no!
Co?
Jimmy.
To nie ja.
Odwieczni wrogowie.
Ta pani o.
<laughs> Gdzie ta... No, <laughs> kurwa. No daj się złapać. No obi! Ej, ja w ogóle BuzzAlta nie widzę.
No weź te drzwi rozwal chociaż.
Jakie drzwi?
No żeby mógł wyjść.
<laughs> A, nie, no to jest dramat.
O kurwa.
Ja potrzebuję fory.
No to dajemy ci fory, na przykład ja ci jeszcze ani razu nie wbiegłem w mordę.
Chodź tu.
Nie. Jaki sposób?
<laughs> Sposób.
Mhm. Masz paluszka. Idź stąd.
Nie chcę twojego paluszka. Uwaga.
<laughs> Co ty tu odpierdala?
O.
Jezu.
<laughs>
Gipka!
O, dzień dobry.
A czemu ten hak jest taki biały?
Nie chcę mówić, nie wypada.
To nie wypada. <gasps> Kto tu jęczy? No.
No proszę państwa, to jest po prostu cheaterstwo pierwszej klasy.
<laughs>
Chłop, kurwa, co na wallhacku gra. Na głośnikach.
O. <laughs>
Co ty zrobiłeś?
Dzień dobry.
No to masz fory.
Myślałem, że nie zauważy, bo jest ślepy. No i co kampisz już?
Nie kampi, tylko patrz. O!
To jest kampidudek.
Kampi tutaj. Myślę, że będę taki pro, pro player.
<laughs> No nie idź po nich, a nie.
<laughs> Jezus.
Co?
Jak to możliwe? Gdzie ty poszedłeś? Gdzie ty poszedłeś?
<laughs>
Dobra, to jest dramat. Róbcie te geny i wyjdźcie.
Trzeba po twojej stronie jeszcze.
Oj. No. O.
Hello.
Chora. Cześć.
Kurde, szybciej. Co? Co?
No cóż.
Weź BuzzAlt, poczekaj chwilę wtedy, to.
Chciałem...
Dobrze. Nie ma sprawy.
Z czym ma czekać?
Mogę wam pokazać haki i totemy. <laughs>
No dobra, już ktoś może dokończyć.
I myk.
Aha, no to nie dokończy.
A czemu jesteś taki uszkodzony?
Co, czemu?
No, a to wziąłeś?
Bazalto.
Wazik, wejdź do szaka.
Oszust! Ja pierdolę, no tylko taka faja może grać z Noedem.
Ja pierdolę. Boże.
Chodź, będziesz moją przynętą.
Ja.
Jeszcze będzie kampił pewnie i tunelował.
Kto to tak zrobił?
No kurwa. Chciałbyś wiedzieć.
Totema niszczy.
Tu widziałem coś. <laughs> Jimmy, gdzie poszedłeś?
To nie ja.
Byłam Ewą.
<laughs> To nie on był Ewą.
To nie on, byłem Ewą.
No żółczki, nie uciekajcie.
Ej, co ty tu robisz? Oj, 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 oj. Szybciej! Leave me alone. Zostaw.
Jeszcze kurwa nie trafił.
No cóż.
No kuźwa.
A nie.
Za krótka ręka.
Każdego szkoda.
Słucham?
Idź do piwnicy i tam siedź wtedy, okej?
Nie wiem.
Nie, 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 nie.
Czemu ja kucam?
O, nowa mapa. Nowa mapka.
Ła. Nie wiem, królikowej nie wolno ruszać.
Oj. A...
Dobra, BuzzAlt nie zna tej mapy, to znaczy, że...
Nie, ja automatycznie kucałem, no ale to taki szczegół. Jak nie znam? A, bo to jest nowy Myers, tak?
Kleszczu, nie!
A, kurwa, słyszę terror, spierdalam stąd.
Kurwa? Kleszczu przybiegł.
A kleszczu. No tak.
No, gibką to sobie możesz mieć.
Kleszczu, leszczu.
Ale se tą gibką w dupę najlepiej.
Kto ma zielone, żółte, białe? Co się dzieje?
Heee.
Kleszczu mnie zostawił.
No bo kurwa mnie goni.
A nie, jeszcze nie zmienili tej mapy. Dobra, to nieważne.
Nie, nie, jeszcze nie było update'u.
Arianka jak zwykle mnie sprzedał.
Chyba sam ty się sprzedałeś.
Standardowo. Ja? Nie. Nie robię takich brzydkich rzeczy jak ty.
On cichy jest, cichy jest, cichy jest.
Kleszczu, nie! Jaki cichy, jak jest głośny!
Kurwa, nie do szafy, ja pierdolę.
Ja go nie słyszę stąd.
Jest tu co? Jest.
Za mną biegnie.
Masz ten zielony strój wkurwiający.
Dobrze, tuneluj go, dobrze.
<laughs> Przecież on jeszcze nie widział.
Ja ci kurwa dam.
Jak tuneluj?
Tuneluj, kurwa, wszystko zrób. Żeby tylko nie uciekł.
No jeszcze mnie hak zablokował, rozumiesz to?
Ja pierdolę.
Proszę iść ode mnie.
No,
Krótki ogonek, a co?
nienawidzę tej mapy.
Ja miałem krótką rękę, ty krótki ogonek, no i co? Co poradzisz?
O kurwa.
Boże, co to było?
Co to było?
Nie wiem, ale się zesrało.
Wybuch gazu.
Trzeba BuzzAlta znaleźć, bo to łatwy target.
Ej!
<laughs>
Idzie do...
Maciej. Uciekaj, uciekaj.
O, hi. Co to? Co to było?
No czemu ty za mną biegniesz? Ja pierdolę.
<laughs> Tuneluję.
Tunel! No, bana trzeba dać, zaraz napiszę.
Jak powiedział, tak zrobił.
Report, kurwa. Wallhack i te sprawy.
A ja tu sobie czujkę dam.
Ten płomień mam wrażenie, że chuja robi już, nie? Ale to taki szczegół.
No chyba se kurwa żartujecie.
A co?
Jak tam?
Właśnie se ognia dałem i gówno zrobił.
No właśnie ja też stałem tak taktycznie na schodach i myślałem, że trochę mu to zajmie, żeby wejść, a chuja prawda.
O, o, o. Ja pier...
How are you?
Też go kurwa przyprowadził tu, idioto.
Nie przeprowadzi.
Ty kurwa imbecylu.
Prowadzi.
Przecież z dziury wyszedł.
No twojej dziury.
O kurwa.
O nie, na pewno nie.
On się self-carem leczy.
Nie mam serkera.
Psycha mi siada już.
Dziadu. Chciałeś grać ze mną, to masz.
No ja pierdolę, no gość tu normalnie, on ma wallhacka, nie, no to tak nie można.
O, bo tak. A może ma jakieś te... Tam wiesz. O Boże.
A masz!
No w plecy to bardzo... Chociaż jak może ma oko na tyle głowy.
Cicho. Cicho, pójdź.
Muszę iść po następne piwo, bo już trzeźwieję.
Albo...
No Arianka, no przecież no nie będzie tunelował, no bez przesady.
O ty!
You never know.
Jak już to pobiegnie za tobą.
Co się dzieje? On się spuścił na nią.
O kurwa.
Jak się kampi. O nie.
Chodźcie do gena.
No właśnie, kręć tam.
To jest tak zwany kampidudek.
Oh no.
Dobra panowie, ja czekam przy bramie. Macie zadanie dwa geny zrobić. Panowie i panie w sumie.
Poza tu.
Patrząc po postaciach to w ogóle same panie. No co?
Ty jeszcze ani razu nie wisiałeś, to powinieneś to wszystko zrobić. Już dawno. Taktyczny płomień.
Nope.
Jak mogłeś?
Tu jest pewnie zrobione. A tu w ogóle nie ma gena, tak? Super. Sympatycznie.
Na górze w domku.
No, powiedz mu, kurwa, najlepiej.
A przecież on wie o tym genie.
Jeszcze... Jeszcze, jeszcze podaj koordynaty, nawet tamtego gena nie ma, kurwa. Kłamco jeden.
Jak nie ma?
Nie wiem, no nie widziałem.
Przecież go z gena słychać z kilometra bazaltu.
No to chyba nie ten.
Co to było? O fuck!
No też.
Proszę nie tunelować.
Tuneluj, kurwa.
Wlazłeś we mnie, co ty chcesz?
Ta, tuneluj, kurwa, od razu.
Ja wlazłem w krzak.
Kurde, dobrze.
Kurde, nie zauważyłem tego. Szkoda, że tych dziur, z których on wychodzi, nie można zatykać jakoś. Krowim łajnem czy coś. Tu ten jest zrobiony w końcu? Tak.
Jezus Maria. No to chyba sobie.
No chyba w moją stronę żeś jeszcze poszedł.
No i co z tymi dwoma genami? Bo ja tu czekam przy tej bramie.
Kleszczu. Czemu widzę na różowo?
No idę za tobą.
No bo ja mapę odczytuję, no.
Przetrwałem.
Aha.
Mam, że widzą wszyscy. No a tu, no super mi mówiłeś, że tam na górze, kurwa, tam gdzie ja byłem, nie było gena. Jest gdzie indziej na górze.
O Boże, BuzzAlt.
No to patrz, gdzie ja jestem, a nie gdzie kto inny.
Każdy próbuje tego gena robić, tylko nie ty.
No nie, bo ja czekałem przy bramie, tak jak mówiłem. Ja jestem słowną osobą, a nie. Teraz poszedłem robić. Bo widzę, że nie mogę na ciebie liczyć.
Ja zostałem stunelowany.
Ja mam pomysł, jak zrobiłem wszystkie geny. Jak co? Mam nadzieję, że wszyscy się zgodzą ze mną.
A z czym?
Bazik na pewno, Bazik już wie na pewno,
A, to przez to nie przejdzie.
o co chodzi.
I to jest chyba sobie żartujesz teraz.
Jaki gepard, wow.
Ja patrzyłem tam tego gena i on nie był ruszany.
Który?
Ten twój.
No, to się myliłeś. <laughs> Tam jeszcze jest coś ciekawego.
Kto to robi totem?
Ja, a czemu Jimmy nie ściąga?
No nie wiem właśnie. Znaczy ja, po, ja też pobiegłem w pizdu z... Ta...
Bo może wraca i już tuneluje.
A może gdybyś nie y, wyciągał z dziurki, to by nie wracał.
To był coś. Gdzie tu?
Ale ja nie wyciągam dziurki.
No nie, widziałem właśnie.
Aha.
Gdzie tu jest kurwa ten gen? Ja go widziałem, ale nie widzę.
Widziałem, ale nie widzę.
A tam, ja pierdolę.
No nie, ty znowu tu.
A, a. Ty znowu tu.
Jestem... A tu jest, kurwa.
Jestem ślepy.
I no ja też tak powiem. W sumie.
Nic nowego, panowie, no nic nowego.
Autentycznie.
Jezus! Jezus!
A to się zepsuło? Przecież ja tu postawiłem, co jest kurwa grane.
Jimmy!
O! Kurwa, nie strasz, człowieku, ja pierdolę ten...
Jimmy! Myślałem, że mnie na minę chcesz pieprzyć.
Ja pierdolę. Spokojnie, najpierw musimy wykręcić wszystkie geny.
O nie!
<laughs>
Dobra, idę po BuzzAlta.
No spierdzielaj!
<laughs> Ten tylko do genów przyklejony.
No.
Idź po Ariankę.
O ty!
Jezus Maria.
No też.
No siema, siema.
Ej, to był Dead Hard? Czy mi się...
No, no nie mogę ci powiedzieć, co to było. A to jest legendarna technika.
To była samoopieka.
O, o.
<laughs>
<laughs>
Ale kleszczu wyskoczył.
Kto tu przyszedł? A.
Martyna, a co?
No wiedziałem, że ten przyklejony będzie, nie?
Kto?
No to... Tego geny potrafisz.
To Martyna też tu była. Na chwilę.
Jasne.
<laughs>
Dobra, nie.
Przyklejony.
Zostaw to.
No idź sobie Ariankę, idź wieszać, a nie mnie.
O nie.
Tam też Martyna była, no.
O nie, nie, zap ten gen.
A co miałem robić? Stać przy bramie? Ej, to we mnie nie trafiło, nie? Ale to taki szczegół.
Bo jak ogon wraca, to też wali, nie?
Aha.
O nie, nie, nie. Dobra, łatwo. O kurde, niełatwo.
No chyba niekoniecznie.
<laughs>
Gdzie wy się gonicie? Aha.
W rogu mapy.
Teraz myślicie, że po ciebie przyjdą? A?
Przecież ja mam dyntkę.
<laughs> Nadal się przyjdzie.
<laughs> To jak mają po mnie przyjść?
Ty masz studentkę, tak?
No.
Jak my wszyscy.
Serio?
No.
No.
Żeś wszystkich stunelował, taki jesteś właśnie, kolega.
W sumie dobrze, tak wszystkich porówno. Ale dobrze ty padłeś, nie? Przyklejony.
Przykro.
Czy ja zrobiłem jednego gena?
No i za dużo o jednego. Miałeś przy bramie, przy bramie czekać.
Albo dwa? No czekałem, ale nikt nie robił genów, to mówię, a zrobię.
Ja pierdolę. Nie wytrzymam.
Chcesz się z- zabawić? Baba Jaga patrzy? Chodźcie, zagracie. Ja leżąco.
Mm.
Ale że Arianka uciekł, no
Dobra.
No nie.
to jest po prostu żenada.
Nie, powiem ci, żenada, no to jest żenada.
Nie, on jak w krzaki wlazł, to go nie widać w ogóle, nigdzie nie było.
No to musisz po wszystkich krzakach chodzić i bić, a nie, nie szukać, kurwa mać.
Nie, tylko znalazłem, jak on we mnie wlazł, albo ja w niego.
Raz mnie...
A, moją taktykę obrał.
Posłuchał. Raz tak koło mnie w krzakach przeszedłeś, że myślałem, że po prostu zawał dostanę.
Nie, ale jakby ta mapa już została zmieniona, to byłoby lepiej, bo wtedy te duże, najwie- te okna byłyby poblokowane, najważniejsze.